Siemanko moi drodzy, ja jestem Terniz i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, już drugim dzisiejszego dnia, a to z tego względu, że po internecie od wczoraj lata naprawdę dziwny profil na Instagramie, a mianowicie ekipa podłoga saw challenge. Ten profil jest prywatny i jedyną osobą, która go obserwuje, jest właśnie, moi drodzy, Friz. Także bardzo ciekawy temat, dzisiaj się wszystkiego dowiecie, zostawcie łapkę w górę, no i zapraszam do oglądania. Generalnie ja się wczoraj wszystkiego dowiedziałem od Maciosa, ponieważ powiedział o tym na Instastory i moi drodzy, gdy wejdziemy sobie na profil Friza na Instagramie, no to możemy zobaczyć, że obserwuje on jakieś konto, prywatne konto i zobaczcie, moi drodzy, po wejściu w to konto możemy zobaczyć, że ma jeden post, e, obserwuje te konto tylko jedna osoba, czyli właśnie, moi drodzy, Friz, oraz te konto obserwuje jedną osobę, czyli najprawdopodobniej właśnie Friza. No i właśnie niepokojącą rzeczą jest to profilowe, gdzie możemy tutaj zobaczyć dwóch mężczyzn w maskach. Ale to dopiero początek, ponieważ w biografii tego profilu, moi drodzy, mamy link. Link, który prowadzi do filmu, który był jeszcze wczoraj prywatny, a dzisiaj jest już publiczny. Film się nazywa numer trzy, płyta ekipy, friz wiadomość, czyli tajemnicza wiadomość do Friza, która była jeszcze prywatna, jeszcze wczoraj, no a dzisiaj już jest publiczna, no i ma sto trzydzieści tysięcy wyświetleń. Moi drodzy, obejrzyjmy sobie to razem.
Co, Karolku? Pamiętasz, że cały czas czekamy na info w sprawie naszego challenge'u? Czas ucieka. To kiedy wam pasuje? Wpakowałeś na Malediwy książkę, którą dostałeś od nas na urodziny? Czekamy na odpowiedzi.
Film jest zrobiony naprawdę bardzo dobrze, widać, że jest to zrobione profesjonalnym sprzętem, no i ktoś się na tym zna, kto to robił. I moi drodzy, teraz pytanie, kto to zrobił? Oprócz tego filmu, który został dodany piętnaście godzin temu, mamy jeszcze inne, a mianowicie Zagrajmy w grę, czyli właśnie, moi drodzy, początek tego kanału oraz jeszcze piosenkę od nich, także też sobie zobaczcie kawałeczek.
To nie przypadek, że was wybraliśmy. Jesteście przykładem do naśladowania dla milionów ludzi, przez co jesteście idealnymi kandydatami którzy pomogą nam pozarażać innych aktywnością fizyczną. Obejrzeliśmy kilkadziesiąt godzin filmów ekipy, żeby was bliżej poznać i przygotować coś spersonalizowanego i spektakularnego jednocześnie. Gdzie się widzimy po waszym powrocie? Współrzędne miejsca znajdują się na Instagramie. Profil ekipa podłoga saw challenge. Tam też ustalimy termin. Jak już to zrobimy, aktywujemy czterocyfrowy kod do pierwszego domku. Będzie nim numer taksówki, do której wsiadła Murcix od razu po przylocie do L A. Kod do drugiego domku zdobędziecie na końcu wszystkich zadań. Nie możecie pominąć żadnego zadania. Pamiętajcie, żeby zabrać pewną rzecz z waszego sklepu. Coś, czego często używaliście w swoich odcinkach i co przyda się w terenie. Jeśli ukończycie wszystkie zadania, każdy z was otrzyma nagrodę. Jeżeli zaś nie ukończycie,
Jak tutaj mogliśmy usłyszeć, no to ten gościu w masce powiedział, że ekipa pomoże im e, zarazić aktywnością fizyczną właśnie swoich odbiorców. Więc nawet po budowie ciała możemy stwierdzić, że są to osoby, które na co dzień uprawiają sport, trenują. No i właśnie ten kanał powstał po to, aby ekipa im pomogła to wszystko rozpromować. Więc moi drodzy, już niedługo możemy się spodziewać kolejnego projektu od ekipy, a jeśli jesteście ciekawi, kim są właśnie te osoby w maskach, no to moi drodzy, zobaczcie teraz. Jak możemy zobaczyć, jedna osoba jest łysa, nie ma włosów, a druga osoba ma czerwony zegarek. No i pewien TikToker odnalazł właśnie te dwie osoby, także moi drodzy, zobaczcie sobie, kim one są. Ta osoba bez włosów jest to starszy pan, który ma prawie siedemdziesiąt lat, dokładnie sześćdziesiąt cztery, no i na Instagramie się nazywa Fit Old Boy. No i moi drodzy, nawet poczciwy Krzychu go obserwuje, także to jest jakaś właśnie wspólna akcja z ekipą. Jak możemy zobaczyć sobie na Instastory, jest na jakimś planie. No i tutaj, moi drodzy, mamy drugą osobę, czyli flagowy trener. E, I to jest, moi drodzy, właśnie ta druga osoba, możemy nawet rozpoznać po włosach. E, Tutaj nawet mają wspólne zdjęcia i nawet ten zegarek, ten sam zegarek, także moi drodzy, zostali zdemaskowani, to są właśnie oni i najprawdopodobniej to jest właśnie nowy jakby projekt ekipy, gdzie będą chcieli właśnie wraz z nimi rozpromować jakby zdrowe odżywianie się, e, uprawianie sportu, trenowanie. No i moi drodzy, myślę, że jest to naprawdę dobra opcja, dobra rzecz i naprawdę czymś takim, co oni tutaj zrobili, jakieś maski, prywatne konto, Friz to zaobserwował, tak naprawdę, moi drodzy, z niczego, ponieważ Friz i, i no ich po prostu zaobserwował, nic innego się nie stało, e, dopiero ktoś to nagłośnił, między innymi właśnie Macios. No i moi drodzy, świetna akcja, jak dla mnie świetna akcja, dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, e, zdemaskowaliśmy ich. No i co? To tyle z tego filmu. Ja wam dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. Widzimy się już w kolejnych odcinkach, także co, do następnego, cześć!